Aby zrealizować sprzedaż, naciśnij Sprzedaż. Najłatwiej znaleźć szukaną pozycję, wybierając opcję po kodzie. Wybierz numer usługi lub towaru. Wybierz koszyk. Jeśli cena nie została zdefiniowana w bazie towarowej, to wpisz teraz odpowiednią kwotę. Wybierz ilość sztuk. Potwierdź OK. W celu dodania kolejnej pozycji postępuj jak wyżej. Jeśli chcesz przejść do podsumowania paragonu, naciśnij OK. W tym momencie możesz skorzystać z dodatkowych opcji, które znajdziesz pod przyciskiem F. Możesz tam dodać rabat lub narzut do całego paragonu, anulować transakcję, sprawdzić cenę w bazie towarowej lub dodać N I P nabywcy. By przejść dalej, kliknij Płatność. Upewnij się, że wybrana forma płatności to gotówka. Zatwierdź zielonym przyciskiem. To wszystko. Właśnie drukuje się paragon.